Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
No, coraz bliżej właśnie.
Bo jesteśmy wierzącymi katolikami, którzy czczą świnki, kury, mega ziomeczki, śmieszne nohale takie mokre mają, lepkie. I tylko ko, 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 ko. Ludzi.
Ale ja ci powiem co innego. Mam czterdzieści lat, y, y, szukam chłopaka, mężczyzny, może męża.
Wow, ale zajebiście. Nie no, bo są portale na przykład całe, gdzie możesz sobie jakby znaleźć sponsorów, ale...
A czemu twoje ogłoszenie dalej wisi?
Moje? Nie, ja już usunąłem dawno.
<laughs> Nie!
<laughs> Przestań. Znaczy dla mnie na przykład jak ja się z Eweliną rozstawałem, byłem bardzo dumny, bo od sześciu lat nie rozbierałem nawet i nie ubierałem, tylko po prostu była gotowa, łapałem ją za nóżkę, cyk, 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 cyk do schowka, cyk, w schoweczku, no i sobie tak czekała na kolejne święta.
Mhm.
Na tym polega odpowiedzialność.
Odpowiedzialność, tak, no wiesz, no można się pobawić, ale no...
Trzeba potem rano wstać.
Tak, no i to, to oznacza właśnie nagrywki czy inne rzeczy, nie?
Rozumiem.
No.
Kury karmiłem w weekend.
Tak?
No.
Jak było?
Zajebiście. Masz na przykład siedemdziesiąt kur i człowieku wszystkie...
Dlaczego przyspieszasz? Wychilluj se, nie?
No.
Wygrzej się pod tym prysznicem, wiesz, na spokojnie tego, gdzie się śpieszysz?
E, w takim razie dziękujemy za uwagę.
Dzięki za dzisiaj.
Na razie, cześć pompa.
Hejo.
Elo.